trzydziestego pierwszego stycznia w Szczecinku odbywają się wybory uzupełniające do Rady Mie- Rady Miejskiej, okręg numer dwa. Jesteśmy właśnie w tym okręgu. Stowarzyszenie Porozumienie Samorządowe wystawia kandydata do wyborów uzupełniających. Chcieliśmy Państwu zarekomendować Dariusza Siubdzię. To osoba, która z naszego komitetu, z tego okręgu Połczyńska, Szczecinek, Trzesieka, Osiedle Generalskie będzie brać udział w wyborach uzupełniających. Zachęcamy Państwa do głosowania na Darka Siubdzię. W naszej ocenie to świetny kandydat, to osoba, która może wnieść wiele nowego do Rady Miejskiej w Szczecinku. Rady, która dosyć mocno jest spolaryzowana politycznie. Taka osoba jest potrzebna i wprawdzie nie będzie miała większości, ale jeżeli Państwo wybierzecie Darka Siubdzię, to na pewno może być osobą, która będzie świetnie reprezentować interesy tego osiedla, interesy osiedla generalskiego, interesy Szczecinka, Trzesieki. Warto zagłosować na Darka, osoba aktywna również w środowisku Szczecinka, w wielu różnego rodzaju instytucjach i ciałach takich, które służą jako płaszczyzna takiego obywatelskiego porozumienia. Panie Darku, bardzo proszę powiedzieć, co pan chce zrobić w tym osiedlu?
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jak Pan prezes stowarzyszenia wspomniał, jestem kandydatem Porozumienia Samorządowego Powiatu Szczecineckiego w wyborach uzupełniających, które się odbędą trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Krótko o sobie. Proszę Państwa, Dariusz Siubdzia, z wykształcenia ekonomista. Jestem, można powiedzieć, od dwa tysiące dziewiątego roku związany z funduszami unijnymi, z pozyskiwaniem i redystrybucją tych środków unijnych. Prywatnie żonaty, szczęśliwy mąż i ojciec trójki dzieci. Od lat angażuję się w życie społeczne lokalnej społeczności, w życie społeczne miasta Szczecinka. Jestem ławnikiem sądowym Sądu Rejonowego w Szczecinku, Wydziału Rodzinny Spraw Nieletnich. Jestem mediatorem sądowym, jestem biegłym sądowym z zakresu księgowości spraw logistycznych. Ponadto działam w Radzie Osiedla, jak też jestem przewodniczącym Rady Rodziców przy Zespole Szkół imieniem Zespole Szkół Jana trzeciego Sobieskiego w Szczecinku. Jestem przewodniczącym Rady Rodziców przy Szkole Muzycznej imieniem Jana, imieniem Oskara Kolberga pierwszego i drugiego stopnia w Szczecinku. Jestem sekretarzem Rady Rodziców przy Zespole Szkół imieniem Komisji Edukacji Narodowej w Szczecinku. Także moje życie zawodowe, moje życie społeczne jest dość związane, jeżeli chodzi o funkcjonowanie miasta Szczecinka.
Co można zrobić dla tego osiedla? W jaki sposób pan chce się aktywnie włączyć w potrzeby tego osiedla?
Jeżeli chodzi o, o, o to osiedle, o okręg wyborczy numer dwa, chcę usilnie współpracować ze z wszelkimi organizacjami. Chcę współpracować z, zarówno z Radą Osiedla Trzesieka, jak też i z Radą Osiedla Zachód. Chcę współpracować z mieszkańcami poprzez Kontakt z nimi bieżący, poprzez bycie z nimi chcemy stworzyć zarówno tutaj na osiedlu Połczyńska, tutaj mam na myśli tę ulicę, jak też i w Trzesiece, takie swoje punkty, jeżeli chodzi o dyżury, dyżury radnego. Chcę być radnym otwartym, chcę współpracować ze wszystkimi organizacjami na rzecz poprawy warunków bytu, warunków, jeżeli chodzi o, o, o lepsze, le, le, lepsze nasze tutaj jestestwo na tym terenie. Zamierzam reprezentować w Radzie głos rozsądku, głos takiej merytorycznej dyskusji. Chcę współpracować na rzecz dobra wspólnego.